Siemano widzowie, witam was na moim kanale, jest ze mną Max.
Biję głową w ścianę.
No i dzisiaj będziemy y, budować, kto lepiej zbuduje. Weź ogarnij się. Y, tutaj macie, w sumie nie będę wam zdradzać, zdradzać, y, tutaj mamy ten, trzy budowle. No i tutaj jest Max, to jestem ja. No i idziemy. A, wylosować. I ja pierwszy losuję. Mm. Uwaga. Coś słodkiego. Musimy zbudować, dobra. Ale to idziemy budować. Dobra, w sumie drzwi nie zamykam. E, dobra. A, e, dobra, wyciszymy się. E,
Dobra, bye bye.
dobra, widzowie. Czekajcie. E,
Ej, y...
I mamy dziesięć minut na budowę. Start.
no właśnie chciałem to powiedzieć. Tak.
I widzowie, ja narysuję lizaka. Czy narysuję? Na, zbuduję lizaka. Ech, jakby zrobić lizaka? Nie wiem, takie kolory. O, ja mam pomysł, ja zrobię takiego jakby... E, nie wiem, o, wiem, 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 wiem. Nie wiem, takiego kojarzycie, czy nie kojarzycie, takiego chupa chupsa. E, I on właśnie jest taki, na przykład tu ma śmietankowy, a górę ma truskawkową, nie wiem. Coś takiego chyba jest. I właśnie coś takiego rysuję, takiego trzy D, czy tam pięć D, nie wiem. A co ja robię? Mm, dobra, w sumie jeszcze podłużę tutaj. Nie, w sumie nie, bo to, to, to nie może, nie może być takie ogromne w sumie też. A tutaj my coś takiego. W sumie ja to będę budować jakieś dwie minuty, a nie ten dziesięć minut. Dobra, mamy podstawkę. Yy, lizaki w ogóle mają coś takiego, ale dobra, nie, nie, nie będę tego budować. Czekaj, jak ja mam to zrobić? A dobra, wiem. Ale to będzie... Dobra, trudno.
Jak coś to ja skończyłem.
Dobra, to czekaj teraz na mnie, geniuszu.
Dobra, on już skończył, nie wiem jakim cudem. I teraz czerwony. To to będzie głupio wyglądać chyba. A, wiem, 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 czekaj, czekaj. Da się to poprawić. E, tylko tutaj jest takie coś, tylko właśnie nie wiem, czy robić to różowego, czy nie czerwonego. Nie, to będzie takie głupie. A, czekaj, dobrze to jest zbudowane. No dobrze, czekaj, usunę te. Okej, teraz. Czekaj, bo tutaj jest... Ta, a, bo tutaj już ma... Y, tak. Nie wiem, czy nie zrobić tak. Nie, to będzie głupie. W ogóle jak się prezentuje mój super lizak? Ej, nie jest taki zły w sumie. Aha, aha. Yy, może go chyba wywaliło? Ma, mam pomysł, jak ten lizak upiększyć. Tutaj dookoła będzie cyk. I tutaj będzie cyk. Dobra, dobrze. I jeszcze tutaj cyk. Proszę, dobrze wyglądasz. Dobrze, o kurde, ale dobre jest to. Jeszcze... A, w ogóle jest, był nowy update i patrzcie, jakie fajne jajca są. No, dobra, to chyba powiem Maxowi, że ten... Albo wiecie co, jeszcze... Yy... O. Nie wiem, świąteczne. Nie, to wygląda trochę jak patyk od waty cukrowej. Dobra, chyba już. Halo, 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 halo.
No halo.
Już skończyłem, skończyłem.
Ja też.
Yy,
Um, Patra patrymy?
za, za, zatrzymam czas. Dobra.
O.
E, ja do ciebie idę zobaczyć.
Albo...
Co to?
Albo ty już...
Mógł coś lepszego zbudować. To jest dla mnie bardzo głupie.
No.
Hmm, okej. A czemu dwa?
Nie wiem, bo czekałem na ciebie i mi się tak nudziło, to s- a powiedziałem sobie, a se zrobię drugi.
A czemu wyszedłeś z serwera? Wywaliło cię?
Niechcący.
Aha, okej. Mm, dobra, to teraz mój. Czemu ja tak daleko to zbudowałem, teraz widzę. <laughs>
E,
Chupa chups.
Mhm.
Czekaj, coś jest w środku? O, nawet środek jest.
A bo ty komendą to zrobiłeś?
Co komendą zrobiłem?
To.
Tego lizaka?
No.
Nie. Normalnie ręką zrobiłem. Widzowie ci potwierdzą w komentarzach.
To czemu mówiłeś? To czemu powiedziałeś mi w środku?
Dobra, idziemy, idziemy dalej budować. W ogóle, skoro to tak będzie szybko trwać, to ja chyba dodam jeszcze jedną budowlę jakąś, będzie cięcie i ten.
Kurde.
Dobra, chodź. E, teraz ty losujesz.
Ja!
Puszek?
Puszka od coli.
Boga, weź, weź mi rzuć.
No, puszek, Jezu.
A, dobra. <laughs> No, mówiłem.
Kurde, dobra, do widzenia, widzowie.
O, no właśnie, do widzenia, widzowie. D- dobra, widzowie, bo to będzie trochę długo trwać, więc yy, no, widzimy się, jak ja już zbuduję tego puszka. A, coś zdupcyłem. O, dobra, koniec. Idealnie skończyłem. Dobra, już był koniec czasu, idealnie skończyłem, nie wiem jak, ale dobra.
Dobra. No to ja najpierw po- z- patrzę na twoje.
No, czekaj.
Patrzę.
No tak.
Mm, co to są za wąsy?
No, a, a myślisz, że z czego, z, z czego chcesz zrobić te wąsy? No z czego?
Z niczego. Teraz moje.
Z niczego to wygląda jak jakiś pająk albo coś ten teges.
<laughs> Teraz moje.
<laughs> Kapibara, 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 kapibara. Kapibara, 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 kapibara. Co to jest?
Jak coś to nie ma...
Puszek, Puszek nie ma tak głowy.
Widzowie, jak coś to nie ma nóg, bo na Discordzie Puszek ma zdjęcie tak jakby kota bez nóg.
No, widzę. Ja robiłem nogi, ale potem się skapnąłem, że ten, że właśnie on nie ma nóg, ale już mi się nie chciało skracać, te poprawiać, więc robiłem takie mini nóżki jakby. Dobra, i ostatnie ja losuję. W sumie Jak ty to otwierasz? Ja nie rozumiem. To jest jakaś magia?
Normalnie.
No. No weź mi otwórz. <laughs> Kurde.
Dobra, leć.
Domek. Eee, dobra, nie zamykam tych drzwi, wywalić. Marian się już wyciszył, ja też się wyciszam. Czas zatrzymuję, znaczy odstopuję. No, odnawiam. Ja mam pomysł na... Dobra, ja puszczę wam muzykę i przyspieszę tempo, więc widzimy się, bo długo to trwa.
不是 really bad，哥们是懒得没典范，他们在不断的赶来，这哥们儿真的要远见。别得丑，昨晚他是随意摊的手，关门转眼，点上香烟，天天求。So bitch how you feel？哥们在哪儿都引人注目。女人只会影响我拔枪的速度。你看这关系有好鸡巴激烈吗？这就是我们的区别吗？哥们儿是政治给的西格吗？嘿咻嘿咻，今天又被上司考到，我乱都不求乱到，高中代言点潇洒。I don't give a fuck，哼，我还需要你教吗？你以为我不晓得你天天在做体操吗？女秘书，It's not love，哎，just a fuck。再漂亮的婆娘我都不耍，哥们是西格玛。那妹儿刚考到驾照，简直要把我吓尿。我奉劝各位女司机不要走成华大道，你们看不清路况，是不是真的是大小眼？
Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit.
Drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol quick, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol quick, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Yeah, bitch, let it drop, drop. Yeah, bitch, let it drop, drop.
Stay with me,
Come on, dance with me, 夜が来た Never let me down ずっと
Stay with me, never say goodbye.
I, I, I wake up in the morning，等你妈子到我家里，她染着粉色头发躺在床上喊我 daddy。So I kick her up the bed and make some motherfucking hash. Ain't interested in bitches, I just wanna make some hash. I got clout, money, fame and family, get together, go on. My brother said I have to find a great stage and show up。长太帅，走到哪都招蜂引蝶，让我头大，说我太屌，满世界都找不到一个丑家。What's up？
音响最大声，我吵到楼上。
Dobra, już walić. No już. Halo.
Okej. No już, już.
O.
Najpierw ty.
To ja idę do ciebie.
<laughs>
Co to jest? Co to jest?
Nie, nieważne, to nic.
Ty mogłeś sobie zniszczyć...
<laughs> Tego się nie zesraj.
Ja mam lagi.
No, to jest mój domek.
Super domek.
Tutaj, chcesz tutaj oprowadzkę?
Pokaż.
No więc tutaj są kury.
Ty mogłeś zrobić, nie wiem, jakąś willę przez ten czas.
Tutaj,
Nie wiem, jakiś środek powalony.
tutaj,
A chłop se kurczaki dał.
tutaj, tutaj pochodnie. Tutaj okna, tutaj ściana, tutaj drzwi, tutaj dach. No i tyle.
Wiesz co?
Co? Nie!
Co? Co nie?
Nie, nie klikaj kill małpa E, bo... Ej! Weź, banuj się. Widzowie, nowa informacja. Jeden członek odeszł. Ciemno.
Odkąd się tak zacina? Dobra, trudno. No co?
Zrobię jakiś...
Co? No co?
Jezu, ale gó...
Oj. To ja mam zniszczyć. Yy, zga- zgadnij, kogo to jest dom. Czym się zainsp- zinspirowałem?
Tyś!
Dobrze. No, no to chodź.
Nie, yy, on kupuje od Wojanowa. Wszystko normalnie.
Puszeczek jest najlepszy. Chodźmy, pożegnajmy się na puszeczku.
What?
Ej, nie w puszeczku. Zostaw puszeczkę.
Nie.
No zniszczyłeś mojego puszeczka.
To dobrze.
Biedny puszeczek. Jak puszeczek to obejrzy, to się wkurzy. Dobra, chodź, pożegnamy się.
Mhm. Pa.
O, chodź.
Pa. Pa.
Pa, pa.
Pa. Pa.
Pożegnaj się, pa, pa, pa. Do widzów.
Pa. Pa.
<laughs> Ale tak energicznie.
Pa!
<laughs> Dobra, pa widzowie.